Atak miał zostać przeprowadzony za pomocą systemów artylerii rakietowej Himars. Raport mieszkańców. Zaczęło się polowanie, zdrajcy, miejscowi twierdzą, że setki okupantów zginęły. Dodał, że Rosjanie chodzą po domach i szukają ludzi, którzy ujawnili pozycje wojskowe. Ale co było tam ujawnić? Całe miasto wiedziało o tej bazie. Wróg prawdopodobnie potrzebuje po prostu kozła ofiarnego. Według relacji mieszkańców wystąpiły tylko problemy z rezerwistami. Ciągłe krzyki, walki. Mieszkańcy byli wściekli. Musieliście iść na zakupy daleko, co jest trudne szczególnie dla osób starszych, powiedział rozmówcy ukraińskich mediów. Rosjańscy komentatorzy są wściekli. Pierwszego stycznia poinformowano, że aż siedemset sześćdziesiąt wojska z Rosji zostało zabitych na froncie ostatniego dnia. Pyl, polsatnews kropka pl, ukośnik P A F.